Cześć, cześć, cześć! Dzisiaj mam dla Was recenzję książki Melissy Washburn 100 realistycznych wizerunków zwierząt od wydawnictwa Publicat z premierą 12 lipiec 2023. Tak się ona przedstawia. I przed Wami książka, która nauczy Was rysować właśnie wizerunki zwierząt. I już, poczekajcie, zaraz Wam tu coś chcę pokazać. O, zaczynamy bez mała, tam mamy wstęp od 7 strony. Na niej dowiecie się, jak korzystać z książki oraz jakie materiały w ogóle trzeba przygotować, żeby rozpocząć rysować, jak uchwycić całokształt rysunku, jak go skonstruować, jak robić końcowe kreski i cieniować rysunek, żeby wyglądał dużo bardziej realistycznie. Mamy tutaj również kilka cennych rad, choćby te, żeby poruszać nie tylko dłonią, ale i też nadgarstkiem oraz żeby zawsze nakładać kształty na siebie. I pod koniec zobaczycie, jak to wygląda nie tylko w teorii, ale właśnie w praktyce. Macie tutaj zarys, macie nałożenie i jak wygląda sprawa z tym całym cieniowaniem. I tak, ogólnie cała książka składa się z 6 części, w których znajdują się popularne zwierzęta domowe, a w nich jak zrobić zarys tułowia, nałożyć na siebie części zwierzęcia oraz jak to wygląda w całości. W drugiej części macie inne zwierzęta domowe, takie jak na przykład koń, źrebie, owce, krowę i inne. Dział trzeci poświęcony jest tutaj dzikim zwierzętom, których jest aż 38. I każde zwierzę przypada na jedną stronę i ich rysunków jest znacznie mniej, bo one występują w zależności od stopnia trudności i od tego, jak wyglądają, jakie są w ogóle tutaj duże. Dział czwarty to ptaki, piąty podlega pod gady, płazy i głowonogi, a w nich kameleon, iguana, żaba, żółw lądowy, aligator, pyton oraz ośmiornica. I w dziale szóstym mamy detale i części ciała. Rysunki na pierwszy rzut oka no niby wydają nam się troszeczkę proste, jednak widać tutaj, że no pozycja jest dla starszych fanów rysunku, gdyż, albo może dla tych bardziej uzdolnionych, którzy już mają tą swoją przygodę z rysowaniem. Gdyż postacie do rysowania są trochę bardziej doroślejsze i bardziej wymagające naszej precyzji. Jeśli jednak ktoś już właśnie potrafi rysować, tylko brakuje mu takiego dokształcenia, to po prostu ta książka będzie dla niego idealna. Jeżeli jednak dopiero chcesz zacząć uczyć się rysować, to wpierw polecam Ci książkę Sztuka rysowania dla dzieci. Tą recenzja, która już wleciała do Was wcześniej z tymi ćwiczeniami, bo to tam właśnie rozluźnisz swoją dłoń, przypomnisz sobie podstawowe kształty i zobaczysz, że rysunek wcale nie musi być trudny. A dopiero później jak najbardziej można się dokształcić właśnie w tej pozycji, żeby oddać nie tylko wygląd rysunku, ale i charakter narysowanej osoby, czy też nawet przedmiotu, niekoniecznie musi to być osoba. I w tej serii ukazała się Jeszcze książka, tutaj mamy dla Was 100 stworzeń i postaci ze świata fantasy, o której już wiem, że jest, jakiś czas o niej słyszałam, tylko po prostu jeszcze nie miałam z nią do czynienia. Widzicie, tu są takie jak pazurki, z reguły to tak wygląda rysunek, kiedy my chcemy coś dziecku zrobić, <laughs> a że powinien tak wyglądać, to my po prostu tylko sobie to wiemy i tyle nam wystarczy. Także jeżeli jest ktoś, kto chce się bardzo dokształcić, udokładnić swoje rysunki, żeby zobaczyć, że to nie tylko rysunek, ale i naprawdę może to być wręcz obrazek z tego rysunku, to po prostu ta książka jest dla nich. Tu jeszcze mam dla Was, dla przypomnienia, ta sztuka rysowania dla dzieci nie musi być dla dzieci, może być po prostu tym początkiem, jeżeli ktoś chce zacząć rysować, bo to lubi, a dopiero później, jak już się przerobi i będzie wiedział, co lubi i potrafił robić to, co lubi, to dopiero realistyczne wizerunki zwierząt, żeby się dokształcić. Także tam mamy podstawy, tu już mamy tak jakby powiedzmy studia. <laughs> Książki Wam polecam, bo są naprawdę mądre. Ja sama biorę z nich przykład, bo wiecie, no mam trochę tych dzieci i czasami jak ktoś rysuje kota, to wiecie, no, kilka kółek i kresek, ale kot może wyglądać jak kot. <laughs> To ta książka mi pokazała. W każdym razie żegnam się z Wami i do usłyszenia. Pa, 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 pa.